Cześć, nazywam się Marta Chowańska i w tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak skomponować własną paletę do makijażu. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak pięknie wyglądać, jak być bardziej pewną siebie, bardziej przedsiębiorczą. Dobieram spersonalizowane programy pielęgnacyjne, uczę, jak wykonać prosty, szybki makijaż, tak żeby w pięć minut wyglądać jak milion dolarów, oraz rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay jako dyrektor sprzedaży i pomagam kobietom zarabiać pieniądze i spełniać marzenia. I dzisiaj mam dla Ciebie fenomenalny temat. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak skomponować własną paletę do makijażu. Przepiękną paletę, w której będziesz miała dokładnie to, czego potrzebujesz, żeby wykonać praktycznie całościowy makijaż. Ja już mam nałożony podkład, odrobinę korektora i pudrów. To, jak to zrobiłam, wszystkie te kroki możesz obejrzeć w pozostałych odcinkach, które pojawiają się tutaj na moim YouTube, ale też na fanpage'u Marta Chowańska Makeup Charm, czy na Instagramie marta kropka chowanska. Natomiast dzisiaj chcę Ci pokazać, jak wykończyć makijaż i zrobić to wszystko z użyciem jednej palety. I jest to absolutnie wyjątkowa paletka. Wiem, że na rynku jest ogrom paletek do makijażu, takich z cieniami, z różami, brąz-, z bronzerami i często moim problemem było to, że kupowałam pięknie wyglądającą paletę z pięknymi kolorami, ale zdarzało się tak, że używałam tylko kilku, które były powiedzmy w palecie dziesięciu kolorów, jeden, dwa lub trzy faktycznie był dobry dla mnie, dla mojej urody. Podobnie z bronzerami, różami czy rozświetlaczami. Często te kolory w paletach były naprawdę piękne, ale tylko część z nich pasowała do mnie, więc w gruncie rzeczy używałam tylko niektórych odcieni, a później musiałam wyrzucić paletkę albo kupić nową, mimo że nie była w całości użyta. I dzisiaj chcę Ci pokazać paletę, którą komponujesz sobie samodzielnie. Jest to paleta Perfect i ja włożyłam dzisiaj do niej takie uniwersalne kolory, które pasują do każdego typu urody. I to, co jest niesamowite w tej palecie, to to, że jest to przepiękny kompakt, przepiękny, elegancki kompakt i tutaj na pewno wszystkie kobiety kochające designerskie, luksusowe gadżety, ale też wizażyści, wizażystki, którzy cenią sobie mm, bardzo takie profesjonalne przechowywanie produktu, będą zachwyceni, bo jest to niesamowicie solidna paletka, która się nie tłucze. Słuchajcie, ja z nią podróżuję, ja z nią latam, ja z nią jeżdżę, mam ją zawsze w torebce, w kosmetyczce i nigdy nie zdarzyłoby mi się, żeby w tej palecie uszkodził się choćby milimetr cienia czy różu. Jest bardzo stabilna i co więcej, ma też genialne lusterko. Tu jest lusterko wbudowane, które jest bardzo dobrej jakości. Często w paletach są naprawdę kiepskiej jakości lusterka, które zniekształcają, albo są właśnie takie po prostu plastikowe. Tutaj mamy naprawdę świetne lustro, które genialnie, genialnie pozwala się umalować czy poprawić makijaż w szybki sposób, nawet jeśli nie masz przy sobie większego lusterka. Co jest też niesamowite, to że do tej palety wkładasz sobie takie kolory Cieni, róż, rozświetlaczy, jakie masz ochotę i kiedy jeden z kolorów Ci się skończy, na przykład załóżmy będzie to cień do powiek, to nie musisz kupować sobie całej palety od nowa, tylko po prostu dokupujesz jeden odcień, co jest przepiękne, jest eleganckie, jest kobiece. Absolutnie uważam, że każda kobieta, każda dama powinna mieć taką swoją elegancką paletkę, puderniczkę, w której może przechowywać wszystkie swoje skarby. I tutaj przygotowałam zestaw trzech cieni cieni do powiek i trzech produktów do konturowania twarzy i zaraz szybciutko pokażę Ci, jak tym wykonać całościowy makijaż, bo z przyjemnością skompletuję dla Ciebie Twoją paletę. Zapraszam wszystkie moje klientki, możesz do mnie napisać, jeśli nie masz swojego doradcy piękna, swojej osobistej wizażystki i ja pomogę Ci ułożyć kolorystykę dla Ciebie. Natomiast te kolory, które pokazuję dzisiaj Wam w tym filmiku, są uniwersalne i każda z Was może je użyć na sobie, może je powtórzyć i możesz mieć pewność, że to będzie wyglądało dobrze. Więc mamy tutaj rozświetlacz Glazed, mamy róż Shy Blush, bronzer Latte i mamy trzy cienie Biscotti, Rose Gold i Espresso, czyli kolory, które pasują każdej kobiecie. Już Ci pokazuję, jak szybciutko wykonać ten makijaż. Oczywiście zaczynam od konturowania twarzy. Ciekawostką jest też to, że te mm, produkty, nakładam sobie najpierw rozświetlacz, zawierają, to są produkty mineralne i one zawierają taką patentowaną technologię Chromafusion, która sprawia, że mamy bardzo miękki, piękny, nieosypujący się, nieblaknący, intensywny, piękny pigment koloru, a równocześnie to wszystko wygląda jak druga skóra, czyli to się przepięknie wtapia w cerę. Rozświetlacz możesz nałożyć na szczyty kości. Ja też często używam tego rozświetlacza na całą powiekę, jako jeśli się spieszę, to jest po prostu mój jedyny cień i to wygląda bardzo ładnie, bardzo zdrowo. To jest taki śliczny, naturalny szampański odcień. Następnie róż. Róż nakładam oczywiście pod rozświetlaczem, czyli pięknie ożywiam sobie kości jarzmowe. Bardzo też lubię też ten róż nakładać na usta, bo to są produkty uniwersalne. Możesz je nakładać na całą twarz. Ładnie wygląda też leciutko przyrumieniony grzbiet nosa. A jeśli masz niebieskie czy zielone tęczówki, też bardzo Ci się będzie podobał ten odcień na powiekach, bo on ma takie troszeczkę, troszeczkę brzoskwiniowe tony, które pięknie ożywiają. I oczywiście bronzer. Bronzer w idealnym kolorze, czyli latte, który fenomenalnie i naturalnie konturuje nam kości jarzmowe. Wszystko robię jednym pędzlem. Jeśli chodzi o filmik dotyczący konturingu, to zachęcam Cię, żebyś obejrzała sobie filmik, który nazywa się Technika Zorro, bo tam dokładnie tłumaczę każdy krok, ale możesz zobaczyć, jak szybko wykonturowałam sobie buźkę. Odrobinkę bronzerka nakładam też na pędzel i często stosuję tym samym pędzlem tutaj na powiece ruchomej, nad powieką ruchomą właściwie, na załamaniu, żeby optycznie podnieść oko. Do tego ładnie wytuszowana rzęsa, coś przyjemnego na usta i zobacz, jak pięknie, zdrowo, promiennie wygląda skóra i zawsze możesz sobie to szybciutko poprawić, sięgając po swoją paletkę. Co z oczami? Chłodnym brązem, który nałożony, zaraz Ci pokażę, bardzo, bardzo leciutko. Pasuje też właśnie do takich chłodnych blondów. Zobacz sobie, jak pięknie cieniuje, czyli tutaj uzyskuję chłodny blond, ale jeśli przycisnę mocniej i nałożę więcej, to wyjdzie już z tego kolor Idealny dla brunetek, więc jest to taki uniwersalny cień, którym maluję sobie brwi i uzyskuję taki bardzo piękny, pudrowy, naturalny efekt. I mam tak naprawdę w tej palecie, to jest, słuchajcie, genialna paleta na wakacje. Wyobraź sobie, że jedziesz na wakacje, na jakiś wyjazd czy na weekend mm, i potrzebujesz spakować kosmetyczkę i chciałabyś mieć jedną małą paletkę, którą zrobisz każdy makijaż. Pomalujesz sobie brwi, namalujesz sobie kreskę, wycieniujesz oko, wykonturujesz twarz i żeby zawsze to wyglądało elegancko, profesjonalnie, na każdą okazję, nieważne czy wskoczysz w garnitur, w białą koszulę, czy może założysz sobie wieczorową sukienkę, albo mm, będziesz chciała ubrać się bardziej tak casualowo, na luzie, może jakieś dżinsy, może koszula, może t-shirt, to wszystko będzie grało, będzie pasowało i wszystko będziesz mogła wykonać z użyciem jednej paletki i zawsze będziesz wyglądała mm, pięknie, zawsze będziesz kobietą z klasą. To jest niesamowicie ważne, żeby właśnie wybierać takie produkty, które są z nami jakby kompatybilne, które dopasowują się nie tylko do naszego typu urody, ale też stylu życia. I zobacz, brewki są zaznaczone, ja używam naszej kultowej szczoteczki pędzelka do brwi, najlepszy pędzelek do brwi, jaki istnieje. Wyczesuję troszeczkę sobie łuki i zobacz, jak pięknie brwi zaznaczone. Kolejny krok to oczywiście mm, cienie. Mam tu piękny, piękny cień, który nazywa się Rose Gold. To jest taki klasyk, jeśli chodzi o odmładzający, świeży, zdrowy, promienny makijaż oka. Dla każdej kobiety, nałożony na całą powiekę, rozpromienia spojrzenie, rozświetla, ożywia, a przy tym nie jest przesadnie błyszczący, nie jest to taki cień troszkę wpadający właśnie w różowe złoto, taki bardziej cielisty, przepięknie, przepięknie podkreśla każdą tęczówkę i bardzo łatwo się go nakłada paluszkiem. I możesz sobie oczywiście zastosować jeszcze raz bronzerek latte, tym razem na pędzelek taki do nakładania cieni i nałożyć go troszeczkę więcej ponad właśnie teraz tym błyszczącym cieniem, czyli ponad powieką ruchomą i jeszcze bardziej pogłębić, pogłębić makijaż. Kocham to lusterko, idealnie można sobie je ustawić i widać wtedy całe powieki, nawet jeśli masz opadające powieki, to bez problemu zrobisz sobie makijaż. Tak samo można ten, ten bronzerek nałożyć na dolną powiekę, żeby trochę powiększyć oko. No i najciemniejszy ten cień espresso, który już wcześniej był, wcześniej był nałożony. Używam też często do zaznaczenia bardzo delikatnego zewnętrznych kącików oczu. Możesz to zrobić tylko na dole, możesz zrobić na górze, możesz w ten sposób zrobić sobie również smoky eyes, rozcierając ten brązik na calutkiej powiece. Możesz się tym bawić, możesz po prostu kombinować. Albo pomoczyć pędzelek ten do brwi, to też jest genialne rozwiązanie, i mokrym pędzelkiem namalować sobie piękną taką czekoladową kreskę. Ja dzisiaj zrobię bardzo delikatnie, tylko zaznaczę te kąciki, żeby pokazać Ci właśnie taki szybki, prosty look. No i oczywiście najważniejszy właściwie, chociaż na razie zostawiony na sam koniec, jaśniutki cień, czyli Biscotti. To jest tak zwany cień bazowy, który służy do pięknego rozświetlenia, ale takiego w eleganckim stylu, bo to jest matowy cień łuku brwiowego, czy właśnie wewnętrznych kącików, ale pomyśl też, jeśli lubisz makijaż w matach, że możesz stworzyć sobie Przepiękny makijaż, używając tego jasnego cienia na całą powiekę ruchomą, czyli całą powiekę tym jaśniutkim cieniem malujesz. Następnie w załamanie, tak jak ja to zrobiłam, nakładasz tylko ten matowy brąz, czyli latte, a w zewnętrzny kącik nakładasz ten ciemny i masz piękny makijaż w matach, więc możesz sobie naprawdę zrobić tym, tą paletką tysiące, tysiące różnych makijaży. Pomaluję rzęsy i wrócę do Ciebie, żeby powiedzieć Ci jeszcze kilka trików. Ok, rzęski podkreślone, makijaż zakończony. Bardzo chciałam Ci zarekomendować właśnie taką paletę Perfect, żebyś nie szukała, nie zastanawiała się, jaką paletę masz dzisiaj użyć, żebyś nie, nie musiała wybierać spośród tylu kolorów i tak naprawdę nie wiedząc, który będzie dla Ciebie najlepszy. Zacznij od podstaw, zacznij od takiej basicowej, prostej palety i zobaczysz, że często w takich właśnie ograniczeniach, bo zobacz, mamy tutaj tylko sześć odcieni, e, mamy najlepsze rezultaty. Ja bardzo lubię minimalizm w kosmetyczce, ale bardzo też lubię luksusowe, wysokiej klasy produkty i można to połączyć właśnie tworząc sobie taką spersonalizowaną paletę Perfect. Jeśli jeszcze nie masz swojego doradcy piękna, nie masz takiej paletki, koniecznie napisz do mnie na priv, z przyjemnością pomogę Ci ją ułożyć, dopasujemy do tego pędzle, dopasujemy produkty i będziesz mogła sobie powtórzyć ten makijaż samodzielnie. Jest to też paleta dla kobiet w każdym wieku. Będzie się czuła w niej cudownie kobieta w eleganckim wieku. To jest makijaż cudowny dla skóry dojrzałej, ale też nastolatka, która szuka takich pierwszych produktów do makijażu i, i chce kosmetyki mineralne, które nie będą skórę obciążały, czy kobieta, czy młoda mama, czy mama właśnie, która potrzebuje zrobić coś na szybko w pięć minut, tak żeby czuć się pięknie, czy bizneswoman, która po prostu potrzebuje szykownego, niezawodnego, trwałego, pięknego makijażu wykonanego z klasą. Ja, słuchajcie, jeśli chodzi o inspiracje makijażowe, najczęściej inspiruję się francuskimi filmami, czy takim właśnie stylem nonszalanckim, kobiecym. Niekoniecznie lubię, kiedy makijaż jest przeładowany. Kocham inspirować swoim naturalnym pięknem, podkreślać swoje naturalne piękno, a nie ukrywać się pod warstwami ciężkiego, sztucznego makijażu, który z godziny na godzinę wygląda coraz gorzej. Wręcz przeciwnie, kocham tą lekkość, luksus, klasę, po prostu najwyższą, światową klasę w makijażu, dlatego wybieram właśnie takie produkty. Jeśli chciałabyś spróbować, zapraszam Cię serdecznie, napisz do mnie wiadomość prywatną. Mam nadzieję, że ten tutorial Ci się spodobał, mam nadzieję, że się zainspirowałaś, spróbujesz, powtórzysz, a tymczasem pozdrawiam Cię ciepło, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!